Witajcie, kochani. Jak zapewne wiecie, zazwyczaj poruszam się przy pomocy mojego psa przewodnika Wilmy. Niestety, odkąd Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, przywiezienie psa przewodnika z Anglii do jakiegokolwiek kraju europejskiego jest bardzo skomplikowane i bardzo drogie. Dlatego teraz, kiedy odwiedzam Polskę, muszę poruszać się przy pomocy laski. I z tym wiąże się taka moja refleksja, że podejmując jakiekolwiek poważne decyzje polityczne, zawsze warto jest myśleć o tych wszystkich, nawet najdrobniejszych, pozytywnych i negatywnych skutkach tych decyzji. I tak naprawdę nawet te najdrobniejsze negatywne skutki mogą mieć bardzo poważny i bardzo utrudniający wpływ na nasze życie. Co więcej, ja jestem głęboko o tym przekonana, że zawsze jest bezpieczniej i łatwiej działać w grupie. I jest to łatwiejsze niż bycie taką samotną wyspą, która musi sobie radzić na własną rękę. Ja mam nadzieję, że te relacje między Wielką Brytanią a resztą Europy będą się poprawiać i że powoli, wiem, że to bardzo nierealistyczne, ale mam głęboką nadzieję, że kiedyś w przyszłości Wielka Brytania powróci do Unii Europejskiej albo chociaż te wszystkie przepisy zostaną wyprostowane. A jak na razie to nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy wrócę do Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkam na stałe i znowu będę poruszać się przy pomocy mojego psa przewodnika Wilmy. I też mam nadzieję, że w przyszłości to prawo zostanie zmienione i że Wilma będzie ze mną podróżować po całej Europie i po całym świecie. Do zobaczenia niedługo w moim kolejnym nagraniu. Pa, pa!